Ekspres Jura posiada 15 programowalnych kaw czarnych i mlecznych. Wysoka wylewka jest idealna do przygotowywania kaw mlecznych, np. trójwarstwowego latte macchiato. Z młynkiem Aroma uzyskasz doskonały aromat przy o połowę krótszym czasie mielenia niż w standardowych młynkach. Z dedykowaną aplikacją możesz zdalnie kontrolować pracę urządzenia. Proces ekstrakcji pulsacyjnej przetłacza gorącą wodę przez zmieloną kawę, intensyfikując bogactwo aromatów. Solidna dysza pozwoli wzbogacić napój o delikatną i puszystą piankę. Przejrzysty interfejs pozwoli szybko wybrać napój z listy. System wody IWS chroni urządzenie przed zakamienieniem, zapewniając długie, bezawaryjne działanie. Inteligentny system wstępnego zaparzania automatycznie dostosowuje ilość wody do ilości zmielonej kawy, aby uwolnić jej optymalny smak i aromat.